Nie było wideo od 4 dni, czyli ostatnim było w środę, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Nie było wideo. 4 odcinki brakujące na YouTubie. Niby to żadna wielka rzecz, żadna wielka strata, ale z jakiegoś powodu to wideo na moim kanale, a tu, w tej twarzy, nie było przez 4 dni widać. To nie jest koniec świata. To jest wideo dla tych, którzy naprawdę chcą mnie oglądać, więc nie szykuj się na jakieś super turbo nowości, bo to wideo zrozumieją tylko ci, którzy naprawdę chcą oglądać Marcina Osmana, czyli mnie. O co chodzi? O co chodzi? Robiłem w środę w zeszłym tygodniu Q&A na YouTubie, gdzie było prawie 150 osób i trwało ono około godziny. No i Q&A polega na tym, że zadajesz pytanie, ja na nie odpowiadam. I takich pytań czasami jest 15, czasami jest 20. Zależy od stopnia skomplikowania pytania, oczywistości pytania i na przykład tego, czy nagrywałem o tym już wideo. Na koniec webinaru pytam, jak Wam się podobało. Webinaru Q&A YouTube'owego. Pytam, jak Wam się podobało. Jedna z komentatorek mówi, no tak się kręcimy w koło i nie było żadnego konkretu. Jedyne co mówisz, to kup książkę w OSM Power. I tak się kręcimy w koło i ja dalej nie otrzymałem odpowiedzi na moje pytanie. Ja się trochę załamałem, no bo przez 40 minut, prawie godzinę daję darmowe odpowiedzi na pytania od moich YouTube'owych fanów, uczestników, klientów, widzów, whatever. I dostaję komentarz, że się kręcimy w koło i ktoś nie otrzyma odpowiedzi. Dobra. Rzuciłem się niczym mój chihuahua na miskę jedzenia z pytaniem w takim razie, czego ci brakuje, czego ci brakowało na tym Q&A, aby mieć odpowiedź na swoje pytanie. I mimo tego, że ten webinar trwał już prawie godzinę, mówię, dobra, poczekam na to ostatnie pytanie, żeby na maksa dowiedzieć się, jakich potrzeb nie spełniłem. Pani pisze, no, pomysł na sklep internetowy, unikalny, niszowy temat, czyli standardowe wypowiedzi ludzi, którzy myślą, że ich biznes jest wyjątkowy. No i mówię, dobra, wklej w takim razie link do tego sklepu internetowego, przeanalizujemy, co można zrobić, aby w nim po prostu więcej sprzedawać. No i pada odpowiedź, jakiej najbardziej na świecie się bałem, czyli ten sklep jeszcze nie jest zrobiony. I czemu mnie tak mocno zatrzęsło? No właśnie dlatego, że uświadomiłem sobie, że nagrywanie już blisko 700, może 800 wideo na YouTube'a, gdzie daję kompleksowe odpowiedzi na niemalże każdy fragment biznesu online, marketingu i też również zahaczając o self-development, nadal nie trafia w sposób właściwy do uszów i widzów moich odbiorców. No bo skoro po prawie godzinnym Q&A, kilkuset materiałach wideo, Ponad 1000 postach na Instagramie, ogromnej ilości kontentu na Facebooku, wydanych książkach, darmowych webinarach. Nadal ktoś zadaje mi pytanie oczywiste, na które odpowiedziałem i jeszcze mówi, że hej, no dobra, ale w tym nie ma odpowiedzi na moje pytanie. To myślę sobie, co ja źle robię jako twórca wideo, który daje wam treść i co ja mogę zmienić, aby te treści w lepszy sposób do was docierały. I teraz zobaczcie. Mnie to trochę załamało, no bo jednocześnie i biorę pod uwagę opinię, jak i w ogóle się o te opinie tych opiniach nie zatrzymuję. I to mnie trochę załamało, że mimo tego, iż tak dużo darmowych treści tworzę i to nie jest jakaś wymówka, nie jest jakieś zwracanie uwagi, jak bardzo zajebisty jestem, no ale jestem, bo znam swoją wartość. Zauważyłem, że tworząc te treści darmowe, myślę, że spokojnie 90% z Was dalej nie kuma bazy. Może 80%, może 30%. I dalej, te procenty są dalej ogromne, że w takim razie po co ja mam tworzyć więcej treści, skoro wy tych treści w większości nie wdrażacie? I można powiedzieć, no dobra, w takim razie trzeba tworzyć więcej treści, abyście się w tych treściach opatrzyli, mieli ją jeszcze dłużej, w pewnym momencie coś klika w głowie i zaczynacie tworzyć albo pisać książki, albo sprzedawać w internecie, albo po prostu rozwijać swój biznes w oparciu o wasze pasje, czy możliwości, czy kompetencje. No ale pytanie, ile tych treści mam stworzyć, abyście w końcu zaczęli działać? No bo zakładam, że jeżeli ktokolwiek z was ogląda moje treści, to jeśli to nie jest dla was rozrywka, która wam umila czas, to szukacie odpowiedzi na konkretne pytania, jak coś zrobić lepiej. Teraz idąc dalej. Jestem zdania, że właściwe książki, właściwi ludzie pojawiają się w momencie, jak się szuka ważnej odpowiedzi. No i u mnie pojawiła się ta książka na horyzoncie. Amanda Palmer, The Art of Asking. Amanda Palmer, The Art of Asking. I tu jest super ciekawa historia, którą wam trochę spoileruję. I polega na tym, że Amanda Palmer została znana w świecie marketingu, biznesu online dopiero wtedy, gdy jej akcja na Kickstarterze zwróciła uwagę świata, bo zebrała prawie 1 200 000 dolców na wydanie swojego nowego albumu muzycznego. I The Art of Asking, cała ta książka to jest odpowiedź na pytanie, jak to w ogóle było możliwe, że takie rzeczy się nie wydarzyły. I nie chodzi o jakieś haki marketingowe, nie chodzi o jakieś super social media ninja strategie. I tak staram się zobaczyć, co ja robię, czego nie robiłem i co robiła Amanda, że jej to po prostu wyszło. I wyszło mi w tych naszych rozważaniach amandowych, że za mało was proszę. No bo the art of asking to jest sztuka proszenia. Tłumaczenie dosłowne, że sztuka proszenia chyba nie jest do końca właściwe, bo chodzi o to, żeby umieć... Nie ma właściwego słowa for ask. To nie jest proszenie. To, co Amanda rozumie przez asking, to jest dawanie ludziom możliwości pomocy mi, czyli osoby, która komunikuje. Że ask, I ask for your help. To nie jest żebranie o twoją pomoc, ale to jest danie możliwości pomocy mi, bo jak pomożesz mi, to ja będę w jeszcze lepszy sposób w stanie służyć tobie. I ta książka jest bardzo bliska temu, co robię, w co wierzę, bo robiąc to, co robię w internecie, chcę wam służyć, pomagać wam. Więc tak bardzo frustrujące dla mnie jest to, jeżeli widzę kogoś, kto nie jest w stanie wyciągnąć pomocy z tego, co daje za free w internecie. Z drugiej strony jest szansa pozwolenia wam, umożliwienia wam wydawania pieniędzy u mnie w OSM Power po to, żeby mógł jeszcze lepiej wam służyć. I teraz ta książka Amandy bardzo mocno wiąże się z tą książką Felixa Dennisa, jaką wydajemy właśnie w Polsce. Felix Dennis How to Get Rich. Polska wersja ma tytuł Jak osiągnąć bogactwo. Już jest dostępna w sprzedaży. I teraz myślę sobie, dobra, jak dawać wam lepszą wartość? W przypadku Amandy Palmer wartością jest ta sztuka, czyli muzyka, rozrywka, ale również ogromne relacje, które ona zawiązuje swoją społecznością, czyli to, co my tutaj robimy, też budujemy ze sobą relację, tą sieć, ten bond, to powiązanie. I Amanda zaczęła robić Kickstartera w momencie, gdy sfrustrowała ją jej własna wytwórnia muzyczna, z którą podpisała kontrakt, która w dużym skrócie nic nie robiła. I przełomowym doświadczeniem było to, gdy zaraportowano jej, że sprzedano 25 tysięcy egzemplarzy jej płyty. I Amanda skakała w przestworza ze szczęścia. Natomiast dla wytwórni był to wynik bardzo, bardzo mizerny, który oznaczał, że ta artystka nie będzie miała hitu na miarę Britney Spears, bo robi niszowy temat, że jej społeczność to jest tylko 25 tysięcy uczestników. I pomyślałem sobie, no dobra, moja społeczność, czyli wy, nie jest liczona w milionach, jest liczona w tysiącach. To, że niektóre wideo mają ćwierć miliona odsłon, inne mają 2000 odsłon, to dla mnie istotniejsze są te 2000 odsłon, bo cała reszta są ludzie, którzy wpadli przypadkiem na jedno wideo, gdzieś algorytm YouTube'a im to wideo podsunął i tak naprawdę to nie jest moja społeczność. Czyli moją społecznością jesteś ty, który obejrzałeś kilkadziesiąt moich wideo, oglądasz mojego Instagrama, Facebooka, jesteś na moich webinarach, na Q and A'ach. I teraz jak połączyć tą sztukę proszenia The Art of Asking Z tym, co pisze Felix Dennis, czyli jak osiągnąć bogactwo, bo wbrew pozorom te książki są z sobą bardzo mocno powiązane. Czyli ja jako twórca, taka Amanda Palmer, tworzę dla Was treści, najbardziej wartościowe lekcje, odpowiedzi na Wasze pytania. Często moje wideo są znacznie lepsze niż płatne kursy, które nie dają odpowiedzi, ale dają Wam możliwość wydania pieniędzy i to wydanie pieniędzy u kogoś powoduje, że zaspokajacie swoje wyrzuty sumienia, że okej, wydałem pieniądze na kurs, wydałem pieniądze na coś tam, ale tej realnej zmiany nie ma, no bo twórca takiego kursu nie zależy na twojej zmianie. Jedyną osobą, dwie osoby, które znam w Polsce, które autentycznie są zainteresowane zmianą w czyimś życiu, to jest Rafał Mazur, Zen Jaskiniowca i Mirek Burnejko, Miro Crazy Burn, którzy tworzą produkty, których celem naprawdę jest głęboka relacja z społecznością i autentyczna potrzeba zmiany. I wymyśliłem sobie, że właśnie, że nagram dla Was takie bardzo prywatne, intymne wideo. Zostawiłem operatora w domu nawet. I tutaj nad rzeką nie najlepiej się do Was gada. Więc teraz Amanda definiuje, że proszenie to jest możliwość dania komuś sposobności, aby mógł jeszcze lepiej Wam służyć, czyli swoim fanom, swojej społeczności. Więc ja musiałem zatrzymać się na chwilę, te 4 dni, 5 dni, może nawet dłużej, bo to wideo nie jest sygnałem mojego powrotu znowu do codziennych twórczości na YouTubie, z bardzo ważnym pytaniem. Zapytaniem Was. Co ja muszę Wam dostarczać? Czego Wy potrzebujecie? Co mogę dla Was zrobić, aby po pierwsze zwiększyć Wasze sukcesy, czyli to, co się dzieje w Waszym życiu pod kątem wzrostu biznesowego, prywatnego, marketingowego, co jednoznacznie przełoży się również na większy sukces tego, co my robimy w OSM Power. Innymi słowy, żebym ja był w stanie dowozić Wam o takie turbo książki, które są super drogie, wymagające ogromnie dużo roboty, to potrzebuję Waszego zaangażowania w dwie rzeczy. Stanie się klientem, który kupuje produkt, ufając mojej rekomendacji, że ten produkt zmieni Wasze życie, a jeśli go przerobicie, to zmieni Wasze życie. Czyli proces jest prosty. Rekomenduję, kupujesz, czytasz, wdrażasz, działa. Pominięcie jakiegokolwiek z tych elementów zaburza naszą relację. I teraz Amanda Palmer zrobiła swojego Kickstartera, te 1 200 000 dolarów, 25 tysiącami osób, które ją wsparły. I zobaczcie, to jest taka sama liczba osób, która kupiła jej płytę, gdzie wytwórnia oceniła to jako wynik bardzo słaby. I teraz, gdybyśmy my mieli taką autentyczną, szczerą, mocną relację między sobą, to w momencie nagrania wideo o tej książce, że dostępna jest w OSM Power, o kolejnej i kolejnej i kolejnej, Miałem zrobione na przykład 1000 czy 2000 sprzedanych egzemplarzy na poziomie jednego filmu na YouTubie. I teraz ty masz mega książkę, masz mega content wideo, ja mam sprzedaż i nie muszę skupiać się na traceniu mego cennego czasu, który mogę przeznaczyć na jeszcze lepsze służenie Tobie, na promocję i marketing, czyli robienie, żebyś Ty chciał tę książkę kupić. No bo celem Amandy Palmer jest dawanie ludziom doznań muzycznych, artystycznych, które poruszają ich emocje, duszę. No świat artystów. Moim celem światem biznesu, marketingu jest danie Tobie takich narzędzi, to jest ta książka, wersja polska, które autentycznie zmienią Twoje życie. I dopóki nie wymyślę, w jaki sposób to idealnie robić, no to będę z tego niezadowolony i Ty też tego nie będziesz mógł na maksa czerpać. Jeszcze raz Wam przypomnę, ta historia ze środy daje wszystkie odpowiedzi za darmo, w ilościach hurtowych. I raz na czas mówię, hej, kup tę książkę, ona pomoże Ci bardziej. I tak pokazuję, że są ludzie, którzy mówią, to jest słabe, albo to jest za mało, albo to nie działa, nie działa, bo nie wdrożyli. I tak dalej, i tak dalej. I mam poważną rozkminę, której potrzebuję. The Art of Asking, teraz proszę Ciebie, żebyś pomógł mi to rozwikłać, tą zagadkę. Bo czy nagrywając kolejne 500 podobnych wideo jak wcześniej, tylko w różnych tematach, będę tworzył głębszą relację między nami, czy może tylko dostarczał Ci rozrywki? O, obejrzę kolejny film Osmana. Jeszcze raz powtórzę, jeżeli my nie stworzymy między sobą relacji, że ja nagrywam wideo, uczysz się, wdrażasz, rekomenduję produkt, to książka, ta książka kosztuje 100 w Polsce, czyli tyle, co wyjście do kina w piątek z dziewczyną, z chłopakiem. Nie? Że dopóki nasza relacja nie będzie tak mocna, że będziesz pomagał mi, pomagać sobie, pomagać mi, pomagać tobie, <sighs> to pewnie nie będzie więcej wideo. I nie chodzi o jakiś szantaż, czy jakieś takie inne głupoty, które mogą teraz do głowy ci przyjść, jak to wideo oglądasz, ale takie poczucie, że coś tu chyba nie do końca działa. Bo dam ci to, czego potrzebujesz, a jeśli nie jest to, czego potrzebujesz, to musisz mi pokazać, wskazać, czego potrzebujesz. I choćby było to nagranie jednego wideo dedykowanego jednej osobie, jednej odpowiedzi, to to zrobię. Bez gwarancji, że kupisz mój produkt, jakim jest ta książka. I Amanda też pokazuje twórców muzycznych, którzy czują się skrępowani tym, że proszą o coś. Dzisiaj miałem takie zdanie, to mi się obudziłem właśnie po tej lekturze, którą cały czas przerabiam.
Że jeżeli ktoś prosi mało, to w momencie, w którym poprosi, robi to źle. Czyli mi wychodzi, że ja was zbyt mało proszę, zbyt mało angażuję, daję wam zbyt mało szans na to, aby pomóc mi, pomóc wam, pomóc mi, pomóc sobie. I od tego momentu będę więcej prosił. Hej, pomóż mi z tym. Hej, czy wiesz jak? Hej, czy znasz kogoś? Czy mogę poprosić cię o to, abyś? I to jest cała książka, która ma 330 stron. Jestem na stronie 153. To jest moje pytanie, nie? Jak lepiej sobie nawzajem służyć? I teraz może powiesz, hej, super byłoby, gdybyś tę książkę Amandy wydał w OSM Power. Ja mogę to dla ciebie zrobić. Mogę uruchomić moje doświadczenie, know-how, kontakty, pohastlować i ten tytuł kupić na licencji, żeby móc to wydać w Polsce. Ale to się nie wydarzy, jeżeli przynajmniej 2000 egzemplarzy nie będę miał 100% pewności, że sprzedam. 2000 egzemplarzy takiej książki, którą kupisz przed sprzedaży, daje mi pewność, że mam na przykład 150-200 tysięcy przychodu za tę książkę już przed startem. Wiem, że mogę kupić drogi tytuł, to pewnie będzie droga licencja na ten taki tytuł, albo Felix Dennis. Hustlowania, przekonywania i cytowania, kosmos, długi proces i bardzo drogi. Powoduje to dalej, że mogę wydać taką książkę w Polsce, która może nauczyć Ciebie, jak w lepszy sposób prosić o pomoc innym, pomaganiu sobie nawzajem i budowaniu społeczności. Mogę polecić do autorki, zrobić z nią Q&A, na które odpowie na wszystkie polskie pytania. Mogę zrobić event w Polsce z takim autorem, który kosztuje go duże pieniądze, ale mam ten budżet, bo ty mi pokazałeś, że tego naprawdę chcesz. I to jest ta różnica, jaka jest w OSM Power a innymi wydawcami, że mnie naprawdę interesuje autentyczna relacja i co możemy zrobić, aby być lepszymi dla siebie kumplami, żebyśmy mogli razem tworzyć duże rzeczy. I ja nie chcę wydawać pieniędzy na Facebooka, który pokaże ci reklamę kolejnej książki, tylko chcę, żebyśmy byli w takiej relacji, która powoduje, że mówisz mi: hej Marcin, chcę przeczytać książkę Amandy Palmer. Wydam 100 na tę książkę, jeśli ją wydasz. Pomogę ci moim Facebookiem, Instagramem, YouTube'em w jej promocji, bo zależy mi na tym, aby to się rozrastało. Hej, kupię bilet na ten event, jeżeli go zorganizujemy razem. Tylko ściągnij taką osobę do Polski. A nie gdzie widzę ogromne eventy, które nie wychodzą, bo się budżet nie spiął, bo nie było relacji z fanami, którzy by ten event chcieli stworzyć. Albo Marcin, hej, zróbmy wydarzenie, gdzie pojedziemy razem w góry na weekend, na tydzień, na miesiąc, gdzie będziemy mogli się od siebie razem uczyć, albo gdzie razem nagramy wideo, albo gdzie razem stworzymy kurs, albo gdzie razem stworzymy nowy biznes. Ale znowu, to się nie będzie działo, jeżeli my tutaj, ja i ty, Mój widzu, moja widzko, która oglądasz już 20 minut tego wideo i to jest prawdziwa definicja tego, czym my się chcemy dalej rozwijać, bo ktoś, kto wpadł przypadkiem, już odpadł z tego wideo. Ktoś, kto jest trolem, już dawno temu hejtował to wideo, dalej go nie ogląda. Mnie interesuje te 30% osób, które dochodzi do końca wideo. I tym potrzebuję twojej pomocy. To jest moja sztuka proszenia, uczenia się, jak mogę lepiej pomóc Tobie, realizować Tobie Twoje cele. Książka Felix Dennis, link poniżej, jest przedsprzedaż. Jeśli interesuje Cię to, jak osiągnąć bogactwo, książka napisana przez miliardera, to pomóż mi, pomóc sobie, pomóc mi, pomóc Tobie. I sobie kup dzisiaj tę książkę, link poniżej i zainwestuj tą stówę w naszą relację, w Twój rozwój i później wdróż to, co dla Ciebie w tej książce autor przygotował za naszym polskim pośrednictwem. Jeżeli chcesz książkę Amandy Palmer, no problem. Pomóż mi tego wideo, tych materiałów do OSM Power ściągnąć ludzi, którzy rozumieją to, o czym my mówimy, żeby nie trzeba było liczyć na algorytm YouTube'a, który wrzuci przypadkowe 200 tysięcy odsłon na przykład na to wideo. W życiu to nie będzie miało 200 tysięcy odsłon, nie ma opcji. Ale właściwych ludzi. No, to jest moje przesłanie, to są moje wnioski z 4 dni rozkminiania, co tutaj do tej pory było nie tak. Podsumowując, za mało was prosiłem, czyli dawałem wam za mało szans pomocy mi w pomaganiu wam. Bo jeżeli będę to wideo tworzył tylko i wyłącznie pod kątem rozwoju brandu, zasięgów, marketingu, sprzedaży, to my nie będziemy między sobą tworzyli tej sieci mocnej relacji. Co ty na to? To jest najważniejsza prośba o komentarz na całym moim YouTubie. Właśnie pod tym wideo. Daj mi taki przemyślany komentarz, taką przemyślaną deklarację, taką wskazówkę, jak lepiej mogę Ci służyć. I jak ją dajesz i ja spełnię Twoją prośbę, to pamiętaj również o tym kontrakcie, jaki między sobą teraz właśnie zawieramy. Że dam Ci to, czego potrzebujesz i Ty pozwolisz mi później pomóc sobie, pomagając mi pomóc Tobie.